Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat możliwości szybkiego wbicia seta na cztery trzy na nowym europejskim serwerze. Jak wiemy, na starym serwerze jest to bardzo banalne, ponieważ możemy pójść do marketu, kupić od kogoś runy i podbić sobie ten set. Ja w dniu dzisiejszym Wam pokażę, jak możemy to zrobić na nowym serwerze w bardzo szybki sposób. Oczywiście jak już będziemy mogli crafcić itemy czwórkowe, bądź od kogoś kupimy te itemy czwórkowe, gdzie obstawiam, że pierwszego dnia już będzie tego dużo na serwerze, to będziemy mogli samodzielnie wbić taki set na cztery trzy, bo jak wiemy, na początku nie będzie tych run, więc nie liczmy na to, że od kogoś kupimy, bądź nam wydropią te runy, tylko będziemy musieli stworzyć je sami. I ja Wam dzisiaj pokażę, jak stworzyć takie runy. Na początku musimy się, e, wrócić do tego ekspienia startowego, więc musimy expić na mistach, żeby zdobywać łaskę. Jak będziemy zdobywać tą łaskę, to tą łaskę, jak już kiedyś na filmiku opowiadałem, możemy wymieniać na różne zakupy. No i właśnie tu możemy kupić coś takiego jak wyssaną energię. Już Wam pokazuję, jak podbiegniemy do chłopa i podejdziemy sobie tutaj, to mamy wyssaną energię. I za kupno jednej takiej energii, która kosztuje sto pięćdziesiąt łaski tylko, możemy sobie kupić podstawowe runy czwórkowe z, e, siedemdziesiąt pięć sztuk za jedną wyssaną energię. I teraz tak, run potrzebujemy na broń osiemset trzydzieści, yy, przepraszam, trzysta osiemdziesiąt cztery, na kurtkę sto dziewięćdziesiąt dwa, na czapkę dziewięćdziesiąt sześć, na buty dziewięćdziesiąt sześć. Łącznie nadaje, nadaje nam to siedemset sześćdziesiąt osiem sztuk. Ale potem będziemy musieli jedną zamienić plus silver na, na runę dwójkową, czyli duszę. I potem na relikwie będziemy potrzebować duszę, czyli wiadomo, że potrzebujemy razy trzy tych run, czyli będziemy potrzebowali dwa tysiące trzysta cztery. Jeśli sobie podzielimy dwa tysiące trzysta cztery na siedemdziesiąt pięć, no to wychodzi nam, że potrzebujemy tam w zaokrągleniu trzydzieści jeden takiej wyssanej energii. Teraz zrobimy sobie taki test i zobaczymy, ile będzie nas to kosztowało. trzydzieści jeden wyssanej energii jest to cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt łaski. Kupmy sobie to. I teraz tak, ktoś powie, ile to jest zdobywania łaski. Ale pamiętajcie, że już nawet pierwszego dnia, jak wystartujemy, to będziemy mieć nagrodę tygodniową do zdobycia, a jak wiemy, to mamy tutaj dane paski, yy, pokazane, że jak osiągniemy ten dany pasek, dostajemy daną ilość łaski. I tu jest dwa tysiące łaski. I jest za pięć tysięcy potęgi dwa tysiące łaski, za dziesięć tysięcy kolejne dwa tysiące, za piętnaście kolejne dwa. Czyli już pierwszego dnia, jeśli sobie poekspimy na tych miejscach, jesteśmy w stanie zdobyć te sześć tysięcy łaski, które powodują, że nawet mamy nadmiar, e, przy kupnie tej esencji. No i dobra, e, nie esencji, tylko wyssanej energii. No i teraz, mając trzydzieści jeden wyssanej takiej energii, przerabiamy sobie na runy. Zobaczymy, ile nas będzie to kosztowało jeszcze silvera. Ile będziemy pierwszego dnia musieli zdobyć silvera. Dobra, zamieńmy sobie to wszystko na runy. No i teraz lecimy duszę. Duszy potrzebujemy siedemset sześćdziesiąt osiem na, na to, żeby na cztery kropka dwa zrobić itemy. No to robimy. Kosztowało nas to czterysta osiemdziesiąt, no ale musimy mieć znowu siedemset sześćdziesiąt osiem, bo jedne będziemy przerabiać na y, relikwie, więc znowu czterysta osiemdziesiąt, więc daje nam to osiemset plus sto, dziewięćset sześćdziesiąt, tak? Ok, no to mamy przerobione. No i teraz musimy siedemset sześćdziesiąt osiem sztuk, no i daje nam to już milion dziewięćset dwadzieścia. Więc bardzo dużo silvera już na sam start. Więc podbijamy sobie to. Ok. I mamy zrobione, czyli na tier trzy dwa miliony osiemset osiemdziesiąt silvera już potrzebujemy pierwszego dnia. Jest to do zebrania. Grałem na becie, wiem, że tam było dwa razy więcej silvera, wypadało, ale też da się to uzbierać. No i okej, jak już mamy sobie nasze kochane runy, tutaj kawałek został, no bo y, tam nie wychodzi idealnie jedenaście na y, podbicie jednego na tier, tylko tam dziesięć z czymś. Dlatego jest jakaś resztka. No ale dobra, to jest mało istotne. Kupmy sobie łuk. Niech będzie szata kleryka. Pójdźmy sobie to podbijemy. Buty. A, sandały niech będą. Mamy. I co nam zostaje? Kapuza kleryka niech będzie. No i idziemy podbijać. I już sprawdzamy, jak to wygląda. Jak byśmy mieli taką wyssaną energię. Ciach. Ciach. No jak widzimy, już pierwszego dnia jesteśmy samodzielnie w stanie wbić sobie całego seta cztery trzy. Ktoś powie, drogi biznes. Wydaje mi się, że to nie jest drogi biznes, jeśli będziemy chcieli walczyć na P V P, z tego powodu, że nam to się wszystko zwróci. Z tego powodu, że będziemy dużo silniejsi niż inni gracze. Bardzo dużo graczy o tym nie wie, że w taki sposób można, e, z-, zdobywać runy. Bo wszyscy tu automatycznie chcą się fokusować na jakieś zbieractwa, na jakieś inne aktywności, a można szybko podbić sobie set na cztery trzy i być dużo silniejsi niż inni gracze. Teraz sobie podbiegniemy, ulepszymy te itemy. No tak brzydko wyglądają.
No i dobra, no i w szybki sposób wbiliśmy set na cztery trzy. Oczywiście na starym serwerze jest to nieopłacalne, bo taniej byśmy kupili od kogoś z marketu, no ale na nowym serwerze nie będzie takich itemów, to będzie po prostu bezcenne. Będzie jakby kto pierwszy wbije na cztery trzy, to po pierwsze wygrywa praktycznie większość P V P, albo może sprzedać ten set za praktycznie ogromne pieniądze na start. Więc w taki sposób możemy wbić szybko sobie set na cztery trzy. Dobra, moi drodzy. Ja tego nie potrzebuję seta na cztery trzy. Jak ktoś z Was gra sobie na starym serwerze, chce taki otrzymać set, to kto pierwszy napisze komentarz, ja chcę ten set i nick swój, to ja ten set mu to oddam oczywiście za darmo. Ja oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału, życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, hej!